Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. W Polsce mamy do czynienia z całym szeregiem myślicieli katolicko-społecznych inspirujących się ideą solidaryzmu chrześcijańskiego Henrysia Pesza, którą opisywałem w dwóch innych tekstach na łamach Nowego Ładu. W pierwszym rzędzie można wskazać na księdza Jana Piwowarczyka. Czy księdza Antoniego Roszkowskiego. Należy też wspomnieć o Czesławie Strzeszewskim, księdzu Józefie Majce czy księdzu Antonim Szymańskim. Postacią jednak, która w największym stopniu przyczyniła się do popularyzacji tych koncepcji w naszym kraju, jest niewątpliwie Leopold Karo. Tekst Rafała Łętochy: Katolicka alternatywa dla kapitalizmu. Solidaryzm Leopolda Karo. Jak pisał w księdze pamiątkowej dedykowanej profesorowi Leopoldowi Karo, ekonomista Jan Karol Sondel, drogą, jaką przed wielu laty obrał profesor Karo, nie była łatwą ani wdzięczną. Walka z ówczesnym kapitalizmem to walka z silnymi. Pod tym względem Karo poszedł w ślady profesora Schmollera, reprezentanta Szkoły Historyczno-Etycznej, przedstawiającej ekonomikę jako naukę związaną z etyką. I głoszącą w miejsce liberalizmu i socjalizmu hasło dobra ogół. Drogi życia. Leopold Karo urodził się 27 maja 1864 roku w Lwowie, w rodzinie żydowskiej o tradycjach patriotycznych. Po ukończeniu szkoły powszechnej oraz gimnazjum, rozpoczął w 1881 roku w Lwowie studia na Wydziale Prawa, a później także filozofii, uzyskując w 1887 roku tytuł doktora praw oraz absolutorium z filozofii. W latach 1885-1887 podjął też studia ekonomiczne w Lipsku pod kierunkiem profesora Augusta von Mieszkowskiego. Tam właśnie bliżej zaznajomił się z ideami głoszonymi przez przedstawicieli niemieckiej szkoły historycznej i francuskiego solidaryzmu społecznego oraz doktryną katolicyzmu społecznego, co w decydujący sposób wpłynęło na ukształtowanie się jego poglądów ekonomicznych i socjologicznych. W 1892 roku wydał w Lipsku pracę poświęconą kwestii żydowskiej. Która rok później przetłumaczona na język polski, wydana zostaje w Krakowie. W drukarni Czasu opublikował natomiast swoją rozprawę pod tytułem August Cieszkowski, Kraków 1893, w której nazywa dzieło autora Ojcze Nasz rękawicą rzuconą całemu materialistycznemu światu i protestem przeciw uciskowi, niewoli i ślepej nienawiści jednych a zaskorupiałemu egoizmowi i bezczynności, a rozpuście drugich. W tym samym roku ujrzały światło dzienne kolejne jego prace w języku polskim i niemieckim, które przyniosły mu już pewien rozgłos, a także stanowiły podsumowanie wieloletnich badań dotyczących zagadnienia lichwy. W tamtym czasie też, prawdopodobnie w 1893 roku, dokonał konwersji z judaizmu na katolicyzm, od początku aktywnie biorąc udział w rodzącym się ruchu katolicko-społecznym. W 1914 roku został zaciągnięty do armii austriackiej, gdzie pełnił służbę jako sędzia wojskowy do końca wojny, kiedy to zgłosił się jako ochotnik do wojska polskiego. Sprawując służbę w Lwowie, jako oficer Korpusu Sądowego dostał z Politechniki Lwowskiej propozycję objęcia Katedry Ekonomii Społecznej. Przyjmuje ją i wkrótce został mianowany profesorem ekonomiki społecznej i nauk prawniczych. W latach 1922-1923 pełnił obowiązki dziekana Wydziału Rolniczo-Lasowego Politechniki Lwowskiej. Wykładając jednocześnie na Uniwersytecie Jana Kazimierza w zastępstwie, sprawującego wówczas urząd ministra Stanisława Grabskiego. W 1927 roku został wybrany prezesem Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, które rozwinęło na szeroką skalę swoją działalność przez kolejne 12 lat, kiedy to sprawował tę funkcję. Powstała wówczas Biblioteka Towarzystwa licząca około 3000 dzieł: czytelnia, wydawnictwo oraz periodyk, przegląd ekonomiczny. W tym samym roku został również powołany przez ówczesnego premiera Kazimierza Bartla na członka komisji opiniodawczej przy Komitecie Ekonomicznym Rady Ministrów. W roku 1934. Na życzenie papieża Piusa XI zostaje utworzona przez prymasa Polski księdza Augusta kardynała Chlonda Rada Społeczna przy Prymasie Polski, która za główny cel stawiała sobie popularyzowanie programu społecznego zawartego w encyklice Quadrocesimo Anno. Prezesem Rady został ksiądz Antoni Szymański. Natomiast Funkcję wiceprezesa do 1938 roku, kiedy to zrezygnował ze względu na stan zdrowia, pełnił właśnie Leopold Karo. Zmarł 8 lutego 1939 roku, dwa dni później został pochowany na cmentarzu Łyczakowskim w Lwowie. Lichwa W gruncie rzeczy pierwszym zagadnieniem, którym szerzej zajął się Karo, był problem Lichwy. Prace dotyczące tej kwestii przyniosły mu też pewną sławę oraz poważanie w środowisku ekonomicznym, zarówno w kraju, jak i za granicą. Za Augustem von Miaskowskim definiował on w zasadzie lichwę w znaczeniu gospodarczym jako korzystanie jednostek z faktycznego monopolu, jaki służy im w obrocie jedynie dla swego dobra a ze szkodą lub nawet zgubą osób trzecich. Lichwiarzem jest każdy, kto wyzyskuje przymusowe położenie osób trzecich na swoją korzyść, a na szkodę tego, z kim wchodzi w stosunek prawny. Lichwa więc nie ogranicza się dla karo wyłącznie do pożyczek pieniężnych, może się pojawiać w najrozmaitszych postaciach. Kupiec zbożowy, handlarz bydła, towarów bławatnych, nasion itd. może być lichwiarzem lub człowiekiem uczciwym stosownie do swego postępowania. Największe niebezpieczeństwo, zdaniem Karo, Lichwa stanowić miała dla Włościan. Dlatego właśnie tyle swojej uwagi poświęcił problemom Lichwy na wsi i potrzebie reformy kredytu włościańskiego. Wskazywał, iż najpilniejszym zadaniem społeczeństwa jest jak najrychlej zbadać rozmaite objawy Lichwy na wsi i rozmiary jej w każdym zakątku kraju naszego, aby potem przystąpić do przedsięwzięcia Właściwych reform ustawodawczych i zainicjowania gospodarczych urządzeń, które okażą się potrzebne. Problem wychodźstwa, emigracji. Jak się wydaje, po raz pierwszy Karo zwrócił uwagę na problemy emigracyjne i potrzebę gruntowniejszego zajęcia się nimi w czasie odczytu wygłoszonego na Zjeździe Prawników i Ekonomistów, który odbył się w Krakowie w 1906 roku. Później zagadnieniom tym poświęcił cały szereg prac, jak chociażby Emigracja Polska, Lwów 1913, Emigracja i Polityka Emigracyjna, Poznań 1914. Jeżeli chodzi o jego ocenę tego zjawiska, było ono generalnie krytyczne. Korzyści z emigracji według niego są tylko pozorne zarówno dla kraju rodzimego, jak i samego emigrującego. W pracy Emigracja i Polityka Emigracyjna stwierdzał, Zadowolenie z przepływu oszczędności z Ameryki i z małych przesyłek robotników sezonowych przypomina żywo zachwyt rozrzutnika, który po sprzedaniu ojcowizny za bezcen cieszy się z posiadania większej kwoty pieniężnej, której jednak nie potrafi użyć pożytecznie. Opierając się na zestawieniach austriackich, wskazywał, że w 1902 roku emigranci nadesłali do Austro-Węgier 138 milionów koron, jednocześnie wywożąc w czasie emigrowania 63 miliony 538 tysięcy koron, co tym samym dało nadwyżkę jedynie w wysokości 74 milionów 562 tysięcy koron. Do tego dochodzi ryzyko wynaradowienia moment patriotycznego zobojętnienia, niemoralność otoczenia, zdanie na łaskę i niełaskę nieraz brutalnych obcych chlebodawców, zaniedbanie praktyk religijnych, najpewniejszych podpór ich moralności, a do tego łatwość nabawienia się chorób zakaźnych. Nie zaprzeczał jednak, że emigracja odpowiednio zorganizowana, kontrolowana, kierowana, a nie prowadzona w sposób dziki, jak to się jego zdaniem dzieje w czasach mów współczesnych, Przynieść też może pewne korzyści. Chodzi tutaj o zapoznanie się robotnika sezonowego z postępem rolnictwa z np. z drenowaniem i odwadnianiem gruntów. Dalej, wyszkolenie duchowe polegające na nauczeniu się samodzielnego myślenia i orientacji i przyzwyczajeniu się do intensywnej pracy pod fachowym kierownictwem. Chwilowe niepowodzenie na obczyźnie i przykład obcych wzmacniają energię i wytrzymałość, a do wszystkiego tego doliczyć jeszcze należy i zysk materialny. Dalszym korzystnym następstwem emigracji jest poniekąd zwiększenie ojczyzny, to jest zyskanie nowych rynków zbytu dla przemysłu krajowego. W związku z tym postulował powoływanie do życia towarzystw opiekuńczych nad emigrantami oraz czynne wspieranie tych już istniejących, ukrócanie przez czynniki państwowe fałszywej propagandy nakłaniającej do emigracji, czy też organizowania emigracji sezonowej do Niemiec drogą oficjalną poprzez instytucje państwowe. Odwoływał się przy okazji do idei solidaryzmu, stwierdzając, iż Stara Ojczyzna musi dbać o Wytyczenie ducha narodowego poprzez utrzymywanie łączności z emigrantami. Ze smutkiem konstatował, że jako społeczeństwo mamy wielką wadę brak solidarności wadę, która i za morzem się często objawia solidaryzm. Przechodząc do omówienia poglądów społeczno-ekonomicznych Leopolda Caro, należy podkreślić, iż niemożliwym jest tak naprawdę wyodrębnienie w jego pracach poszczególnych zagadnień że próba oddzielenia od siebie problematyki etycznej, społecznej, ekonomicznej, filozoficznej czy socjologicznej z góry musi być skazana na niepowodzenie i razić sztucznością. Karo bowiem traktował wszystko to łącznie, kwestie te przeplatały się w jego pracach, zachodziły na siebie, daleki był od wszelkiego kawałkowania życia ludzkiego czy społecznego, wyodrębniania z niego rzekomo izolowanych obszarów. Sam Karo zresztą podkreślał, iż solidaryzm traktuje ekonomikę jako naukę opartą na etyce. Rozumie, że człowiek myślący, działający i gospodarujący nie dadzą się od siebie odłączyć i że każdy człowiek mający samoistny, wyższy cel w życiu, działa i gospodaruje zarazem z tych wyższych pobudek, w których tkwi rękojmia przyszłego rozwoju i spełniania posłannictwa całej ludzkości. Karol krytycznie odnosił się też do tendencji upodabniania się ekonomii do nauk przyrodniczych, które, formułując hipotezy dotyczące zachowania badanych obiektów, dokonują nieustannej ich weryfikacji. W naukach społecznych niemożliwe jest natomiast wykrycie również twardych, spiżowych praw, ze względu na złożoność motywów i działań ludzkich, a jeszcze trudniejsza z tych samych względów jest ich weryfikacja rzetelne testowanie. Dla Karo solidaryzm miał stanowić swoistą trzecią drogę pomiędzy rozwiązaniami indywidualistycznymi, liberalizm, a kolektywistycznymi, komunizm. Jego zdaniem widoczna jest aż nadto tendencja polegająca na sprowadzaniu całokształtu spraw ekonomiczno-społecznych do walki dychotomii, liberalizm, socjalizm. Odnajdywał on korzenie solidaryzmu w Mahabharacie, myśli Lasodsego, państwie Platona, polityce Arystotelesa, Starym i Nowym Testamencie, filozofii stoików, pismach ojców Kościoła czy świętego Tomasza z Akwinu, a nawet wskazywał na takowe w badaniach nad naturą i przyczynami bogactwa narodów Adama Smitha. Następnie zaś przywoływał jako bezpośrednich prekursorów w kierunku solidarystycznego nazwiska tak wydawałoby odległych ideowo myślicieli jak Adam Miller, Jean-Charles Sismon de Sismondi, Heini Saint-Simon, Philippe Bouches, Auguste Comte, Charles Fourier, Louis Blanc, Pierre-Joseph Proudhon, Piotr Kropotkin, Friedrich Le Play, Albert de Meaux, biskup Wilhelm von Kettler. Karol von Fegelsang, Leon XIII. Za właściwych twórców solidaryzmu, już jako określonej szkoły czy kierunku myślowego, uznawał jednak przede wszystkim Charlesa Gida i Leona Bourdois. Solidaryzm a kapitalizm. Solidaryzm w jego ujęciu przeciwstawiał się zarówno zasadom leseferyzmu, jak i marksizmu. Jednakże, siłą rzeczy, w związku z dominacją w ówczesnym świecie liberalizmu ekonomicznego, Karo Gross swojej uwagi poświęca zbijaniu dogmatów głoszonych przez przedstawicieli tej szkoły. Jak podkreślał, naczelna teza liberalizmu głosi, że każdy winien dbać o własny interes, o dobro własne, a całość sama się złoży. Suma dóbr jednostkowych składa się bowiem na dobro wspólne. Egoizm jest czymś pożądanym i dobrem, ponieważ przynosi korzyść ogółowi. Można więc mówić o sakroegoizmu, czy nawet za Ayn Rand o cnocie egoizmu. Liberalizm w tym podobny jest do gąsienicy siedzącej na liściu, a nie wiedzącej i nie troszczącej się o drzewo, którego integralną częścią jest gałąź. Karo wskazywał również na hipokryzję liberałów, którzy, powołując się na wyższość idei miłości nad zasadą sprawiedliwości, domagają się wyłącznie dobrowolnych świadczeń na rzecz bliźnich, utrzymując, iż przymusowość pozbawia ich jakiejkolwiek wartości moralnej, a dobroczyńców jakiejkolwiek zasługi. W życiu społecznym wszelako, jak pisał lwowski ekonomista, idzie jednak nie o pobudki czynów dobrych, rozstrzygające w dziedzinie religii i etyki idzie przede wszystkim o same czyny. Kapitalizm, mając jako ideę przewodnią zysk, deifikując go, traktując jako bożka, któremu wszystko musi być podporządkowane, implikuje liczne patologie. Karo daje wiele przykładów takich patologicznych zachowań, wypływających właśnie z kapitalistycznego oddawania czci Mammonowi. I tak w Brazylii, pisze autor Solidaryzmu, w roku 1930 zniszczono 4 miliony krzaków kawowych. Ogromnych ilości kawy użyto jako nawozów lub je spalono. W Santos zatopiono w morzu 5 tysięcy worków dobrej kawy brazylijskiej. Pełne ładunki okrętowe cukru oraz wiele tysięcy cetnarów korzeni zatopiono w morzu. W Argentynie zużywa się ogromne masy kukurydzy na karmę dla bydła lub się je spala. Od kilku lat pali się bawełnę w Ameryce, Egipcie, i Indiach, a farmerzy bawełny popadli w nędzę wskutek niemożności jej zbytu. W Oklahomie wobec spadku 20 cent za baryłkę rząd stanowy zabronił dalszego jej wydobywania. Na Ceylonie zrywa się z roślin herbacianych tylko po dwa listki zamiast trzech w celu obniżenia zbiorów o 75 do 100 milionów funtów angielskich, a równocześnie tyle milionów ludzi łaknie herbaty, kawy, cukru i ciepłych ubrań, a tylko nie jest w stanie za nie zapłacić. Zasada sakroegoizmu, dążenie do jak największego zysku indywidualnego, spowodowała więc zupełne nieliczenie się z dobrem czy interesem powszechnym. Zysk jest wartością najwyższą i jedyną, której wszystko inne jest podporządkowane. Zasada liberalna mówi right or wrong, my trade. Wychodzący z tego założenia człowiek ekonomiczny czyni tylko to, co przynosi mu korzyść, co jest zgodne z jego indywidualnymi interesami, nie zważając przy tym na inne wartości czy dobro społeczne. Karo odrzucał również ideę wolnej konkurencji w wersji propagowanej przez teoretyków liberalizmu. Przekonanie, że mamy tutaj do czynienia z samoregulującym się mechanizmem, który powoduje, że na przykład ceny układają się na optymalnym poziomie. Wolny rynek to dla Karo tak naprawdę mit, który został wytworzony przez oligopole i monopole po to, aby zabezpieczyć ich interesy. Wolnej konkurencji we właściwym tego słowa znaczeniu nie ma we współczesnym świecie, ponieważ doskonale dbają o to kartele. Spiżowe prawa ekonomii na które częstokroć powołują się liberałowie, to zdaniem lwowskiego naukowca kolejny wybieg. Nie ma bowiem żadnych niezłomnych czy żelaznych praw gospodarczych, których wyszukiwaniem trudnili się myśliciele, liberalni uznający, iż rolą nauki i rozumu jest ich wykrywanie, a następnie implementacja podkreślający całkowitą autonomię tej dziedziny życia odrzucający wszelką ingerencję pozagospodarczych czynników, takich jak moralność czy państwo, w sferę gospodarczą. Tajemnicze prawa gospodarcze, pisał Karo, wydają się więc silniejszymi niż siła elektryczna piorunu, ujarzmionego wszak przez piorunochrony, siła przyciągania ziemi, zniwelowana przez aeroplany, niż wszelka odległość, unicestwiona przy pomocy telegrafu czy telefonu, niż przeszkody góry i oceanów, usunięte w drodze budowy tuneli, statków i łodzi podwodnych. Tu wola ludzka zwyciężyła. Tam tylko żadnej nie odgrywa roli. Niezwykła to istotnie potęga praw gospodarczych. Generalnie, wedle Caro, kapitalizm przyczynia się do erozji więzi międzyludzkich, atrofii komunikacji społecznej, niszczy naturalne wspólnoty, których istnienia nie potrzebuje i nie zauważa. Widząc jedynie jednostkę wyalienowanego homo economicus'a. Jedyny związek, który pozostaje, to, mówiąc słowami Tomasa Carlaja. Cash nexus, wszystko staje się przedmiotem handlu, kontraktu, oceniane jest przez pryzmat zysku, jaki może przynieść. Współdzielczość. Karo wskazywał na spółdzielczość jako model, który wart jest propagowania, który sprzyja tworzeniu się więzi międzyludzkich, solidarności, uczy współpracy i samopomocy. Zagadnieniom tym poświęcił niemało uwagi w swojej sztandarowej pracy pod tytułem Solidaryzm, jak i mniejszych pracach w rodzaju współczesne prądy gospodarcze, a spółdzielczość przez spółdzielczość do solidaryzmu. Współdzielczość, jego zdaniem, przynosi niezwykle doniosłe i pozytywne zmiany gospodarcze, ale co nawet bardziej istotne, także mentalne zmieniając gruntownie myślenie ludzi. Wszystko to dobrze służy sprawie Solidaryzmu, przybliża jego ustanowienie stąd z całą mocą należy ją wspierać. Żadna ustawa czytamy w pracy Solidaryzm Sama przez się, choćby najlepsza, żaden przymus etatyzmu i socjalizmu nie zda się na nic, gdy materiał ludzki będzie lichej tempy. Przerabianie ludzi na lepszych i dojrzalszych to szczytne zadanie spółdzielczości. Za twórcą solidaryzmu Charlem Gidem wskazywał, iż doniosłość spółdzielczości tkwi w tym, że usuwa ona klasowe przeciwieństwa poprzez połączenie, często w jednej osobie: wierzyciela i dłużnika. Przedsiębiorcy i robotnika, właściciela domu i lokatora. W spółdzielni spożywczej, posiadającej własne wytwórnie, sam konsument jest zarazem producentem, wyrób swój zarówno sprzedaje, jak i nabywa. To wszystko decyduje o tym, że ruch współdzielczy stanowi największy współczesny przewrót gospodarczy, nie pozostawiający ani jednego kamienia w dotychczasowym ustroju na drugim. Karo przytaczał dane z poszczególnych krajów europejskich, mające ilustrować dynamikę rozwoju spółdzielczości, jej potencjał, coraz większą rolę, jaką odgrywa w całokształcie gospodarki. Zastanawiał się też, czy ruch spółdzielczy, zgodnie z artykułowanymi często obawami, nie stanowi kroku w kierunku socjalizmu. Wedle Karo jednak jest to obawa nieuzasadniona. Różnice bowiem pomiędzy spółdzielczością a marksizmem są nie do przezwyciężenia. O ile jeszcze można mówić o pewnym pokrewieństwie pomiędzy spółdzielczością a socjalizmem przedmarksowskim, utopijnym, który reprezentował postawą idealistyczną, liczył się z duchowymi pierwiastkami tkwiącymi w istocie ludzkiej, stanowił poniekąd próbę urzeczywistnienia w życiu społecznym programu Ewangelii. To marksizm zaprzeczył temu wszystkiemu w koncepcji materializmu historycznego. Marksizm, odrzucając idealizm i przyjmując jako swoją podstawę materializm historyczny, Hismat i dialektyczny diamat uznawał, że liczy się tylko interes materialny. On właśnie stanowi właściwy motor dziejów, przyczynem wszelkich działań podejmowanych przez ludzi. Natomiast zarówno teoria, jak i praktyka spółdzielczości zaprzeczają temu z całą mocą. Spółdzielczość nie dąży bowiem do maksymalizacji zysku, nie chce wywłaszczenia wielkich kapitałów, nie zabiera własności tym, którzy ją posiadają na własność, nie cieszy się czy nie dąży do pauperyzacji mas, z celem pozyskania żołnierzy dla rewolucji, przyszłej rozgrywki ze światem kapitalistycznym. Wręcz przeciwnie, chce wzbogacenia społeczeństwa i umocnienia porządku i pokoju społecznego. Dążąc do poprawy losu proletariatu, nie chce jego dyktatury. Po pierwsze, dlatego, że przeciwna jest wszelkiej dyktaturze, a przede wszystkim dyktatorze-plutokracji, do której prowadzi liberalizm. Po drugie, zaś dlatego, że dyktatura proletariatu byłaby dyktaturą analfabetyzmu, której przerażający przykład okazują nam Rosja Sowiecka. Pomimo to, jak podkreśla Karo, współdzielność ma charakter i potencjał rewolucyjny. Jej rozpowszechnienie może przemienić gruntownie świat. Moglibyśmy jednak, używając tytułu słynnej książki Antonio de Oliveira Salazara, powiedzieć tutaj o rewolucji pokojowej. Zwolennicy spółdzielczości, jak podkreślał lwowski ekonomista, nie żądają bynajmniej odgórnego uspołecznienia przez państwo wszystkich środków produkcji, zdając sobie sprawę z tego, iż przyniosłoby to więcej szkód niż pożytku. Nie zostawiając bowiem nic albo niewiele inicjatywie prywatnej, doprowadziłoby produkcję do ruiny, a ogół ludzki uczyniłoby niewolnikami. Okrzyczany etatyzm jest wtedy w małych dawkach lekarstwem, w wielkiej dawce trucizną. Zupełnie inaczej ma się rzecz z kooperatyzmem, czyli spółdzielczością. Tu im większa dawka, tym lepszy rezultat. Zamknięcie. Dobre podsumowanie naszych rozważań dotyczących myśli Leopolda Karo mogą stanowić słowa późniejszego prymasa księdza Stefana Wyszyńskiego, opublikowane na łamach Ateneum Kapłańskiego. Myślą przewodnią wielkiej ilości dzieł, rozpraw i artykułów profesora Karo jest walka o moralność życia gospodarczego, walka o prymat etyki w życiu gospodarczym to bodaj największa zasługa profesora Karo i dla nauki i dla polskiego życia społeczno-gospodarczego. Profesor Karo widział dobrze bliski związek spraw społeczno-gospodarczych z naukami moralnymi. Różne zagadnienia gospodarcze usiłował oświetlać i rozwiązywać według zasad religijno-moralnych i w nich szukał światła dla dziś coraz to trudniejszych rozwiązań w złożonym życiu gospodarczym. Już w swej pierwszej i znanej ekonomistom zagranicznym pracy, ujmującej głęboko zagadnienia lichwy, przyznał w życiu gospodarczym etyce pierwszeństwo przed wolność. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu, możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat, a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.